Dzień dobry. Witaj w tym nowym, pięknym dniu. Dziękuję, że jesteś. Przyjmij te następne 10 minut jako prezent. Podaruj sobie chwilę wewnętrznego połączenia z energią, która jest w Tobie. Znajdź wygodną dla siebie pozycję. Usiądź w siadzie skrzyżnym, na macie lub na podłodze. Dłonie połóż na kolanach, łokcie rozluźnione. Wyprostuj kręgosłup i zamknij oczy. Skorzystaj z tej okazji, aby połączyć się ze swoim oddechem. Weź głęboki wdech przez nos i wydech przez usta. Rozluźnij się. Razem przywitajmy ten piękny dzień. Obudźmy się w pełni, z wdzięcznością do życia. Poczuj wdzięczność za ten oddech, za możliwość odczuwania i bycia w obecności słońca, księżyca i Matki Ziemi. Weź wdech i wydech. Wdychaj spokój, wdychaj ciszę, wdychaj miłość, radość i współczucie. Poczuj w pełni każdy oddech. Poczuj, jak wspiera Ciebie, jak wspiera Twoje ciało, jak wspiera Twoje życie. Z każdym wydechem otwieraj swoje serce na wdzięczność. Dziękuję, że jesteś. Dziękuję, że poświęcasz czas na odłączenie się i ponowne połączenie z wibracją i częstotliwością, która pulsuje głęboko w Tobie. Jest to częstotliwość miłości, wolności, radości, serdeczności i współczucia. Weź wdech i z wydechem odpuść. Pozwól sobie na głębsze wejście w ten piękny stan medytacji. Poczuj, jak odpuszcza Twoje ciało. Poczuj, jak odpuszcza Twój umysł. Odpuść też wszelkie oczekiwania co do dzisiejszego dnia i skorzystaj z okazji, by podziękować za tę chwilę, za ten oddech, za to życie. Weź wdech i wydech. Otwórz się na wszystko, co może przyjść do Ciebie w tej medytacji. Jeśli zauważysz, że Twój umysł zaczyna wybiegać myślami w przyszłość lub przeszłość, powróć do oddechu. Do oddechu, który łączy Cię z obecną chwilą. Bądź w pełni tu i teraz. Weź wdech i wydech. Niech ten dzień będzie dla Ciebie czystą tablicą dla Twojego umysłu, dla Twojej istoty, dla Twych działań i dla Twych myśli. Niech ten dzień przyniesie Ci spokój i możliwość rozpoczęcia od nowa. Weź wdech i przywitaj piękną, nową energię, która jest w Tobie i wokół Ciebie. Wdech i wydech. Poczuj tę energię. Poczuj ten oddech. Poczuj ten moment. I w tym stanie totalnej obecności i błogiej świadomości wprowadzimy teraz poranną mantrę, aby manifestować i przyjmować pozytywną i uzdrawiającą energię, która będzie nas prowadzić przez nadchodzący dzień.
Powtarzaj tę mantrę w swoich myślach i powracaj do niej, kiedykolwiek zauważysz, że Twój umysł zaczyna uciekać w zmartwienia lub w myśli, wybiegać w przyszłość lub przeszłość. Powtarzaj w myślach. Dziś jest piękny dzień pełen nowych możliwości. Jestem dokładnie tu, gdzie potrzebuję. Otwieram się na wszechświat i ufam, że wszystko dzieje się dla mojego dobra. Dziś jest piękny dzień pełen nowych możliwości. Jestem dokładnie tu, gdzie potrzebuję. Otwieram się na wszechświat i ufam, że wszystko dzieje się dla mojego dobra. Dziś jest piękny dzień pełen nowych możliwości. Jestem dokładnie tu, gdzie potrzebuję. Otwieram się na wszechświat i ufam, że wszystko dzieje się dla mojego dobra. Teraz powoli powróć do oddechu. Weź głęboki wdech i wydech. Powoli powróć do swojego ciała, do mantry, do siebie. Jeszcze raz weź głęboki wdech i wydech. Poczuj swoje ciało, poczuj swoją obecność, poczuj energię, która wibruje głęboko w Tobie, wypełniając Cię pozytywnym, promiennym światłem, dającym Ci siłę do kontynuacji dzisiejszego dnia. Bez względu na to, jak ten dzień się potoczy, pamiętaj, ta piękna energia spokoju jest tutaj przez cały czas. Kiedykolwiek tego potrzebujesz, po prostu znajdź chwilę, by uspokoić swój umysł i połączyć się z nią. Ta energia jest tu zawsze, dla Ciebie. Pamiętaj. Dziękuję, że tu jesteś, a Ty podziękuj sobie za połączenie się ze sobą i z tą wyższą energią, która istnieje w Tobie. Z głębi serca życzę Ci cudownego dnia.